Hey, hello there. Dzień dobry wieczór.
Z tej strony.
Z tej strony Franek czternaście K R K, jest ze mną.
Wuder.
Jesteśmy odklejeni. <laughs>
Chyba ty. Nie no, żartuję. Pu, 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 pu.
Tutaj i, Ewoki nam powinny pomagać.
Piu.
Nie? Takiego starego dziada, nie? Yy, mu kamienia w łeb. Yy, kamienie.
Nie gad, a nie a, ga, gardzę tobą.
<laughs> Co kuźwa? Dlaczego?
Ja żartuję.
O nie, Bobę se wziął.
Ja żartuję, gardzę nimi, gardzę nimi. A.
No, Bobę se wziął gościu, wiesz?
Mamy przewagę liczebną.
Kogo tam masz? A nie.
Przepraszam, że tak powiedziałem. Ja cię, ja cię, ja cię uwielbiam, Franek.
<laughs>
Bez ciebie moje życie nie ma sensu.
To powiem ci tak, może, może lepiej nic nie mów.
Wiesz, Franek? Bez ciebie moje życie nie ma sensu.
<laughs> Bo, bo, bo nie wiem, no pogrążasz się.
Ja się pogrążam?
Pogrążasz się. No ale nie chcę, żebyś, żebyś ty się pogrążał, no serio.
Co ty gadasz? <laughs> Ja się, ja się nie pogrążam, ja... Ja się polepszam.
<laughs> Jesteś odklejony, no.
No wiem, że jestem, ale ty, ty też jesteś.
Dlaczego sam wędrujesz? Lando Calrissianie?
Ja jestem odklejony, ty też jesteś. Nie musisz mi przypominać, Franek.
A przecież, a, a wiem.
Łahaha.
No aha! Mm.
Ahaha.
Ha.
Zabrałeś mi killa, złodzieju.
No nie no, wiedziałem, że ty mi pomogłeś.
Pomocy! Pomocy, Franek! Pomocy, Duku!
Czekaj, bo...
Pomocy! Stary dziad pedofil mnie goni! Pomocy!
O, <laughs> go odesłałem go. Odesłałem go daleko.
Do, do zaświatów?
No kurde. <laughs> Masz wuderkę na pałę.
Ha, ha, ha. Mój kill, mój kill.
Kuźwa.
Nie.
No aha, fajny, fajny push to był.
Aha, mój, mój kill.
Uwaga, wuder leci.
Jest, mu, jest mój, no i chuj.
No.
No. <laughs>
Kurde. Nic nie widzę. No. Dobra, mam wuderka. A, i zginąłeś.
No i, no i chu. Mm.
I cały misterny plan.
Poszedł w pizdu. Mm.
O, o, ale to było combo z Obi-Wanem zrobiliśmy. Combo z Obi-Wanem. Wiesz? Pierogim. A ten tylko se kampi, kurde, ten, ten, ten. Yy, Bobek, wiesz?
No wiem, właśnie widzę, no. Napisz mu coś. Obraź. Pognęb.
<laughs> Pognem.
Upokorz. Upokorz.
Pognem. Co ty...
Sprawdź.
Co ty w ogóle wygadujesz, bo ja nie, nie, nie rozumieć twojej...
Upokorz. Za dużo fistechu wziąłem, no.
Kurde, ktoś tam jest. A, jaszczurka.
Co ty do mnie masz, Franek?
Jaszczurka jest. A, co, co ta jaszczurka zrobiła?
Ale mnie ścięło, pomocy!
Kuźwa. Gdzie ten jaszczur obrzydły? Przebrzydły? Noż ja pierdzielę, no. No tutaj jest.
Mnie ścięło, a mnie strasznie ścięło i już odcięło i zginąłem.
Ciul zawszony. O, jest. Jaszczur, na pałę, na pałę, jaszczur. No kurde. No, rip.
Nie wygracie!
Noż kur... No ja.
Uuu.
Żyk po prostu.
Ostrzegam cię! Jestem na was przygotowany!
A Franek, a, wie, a wiesz dlaczego ten on kampi?
No bo nie umie inaczej grać, no.
Bo jest pedofilem, no.
<laughs> Kuźwa mać.
Uuu. Jej, jej, mój bożk. Mówiłem, że mój. Bożk jest mój. No i ciul. A...
Lepiej tego Bobę byś...
Bo, Bobek? Gdzie Bobek? Gdzie on jest? Robi Bobka? Gdzieś w rogu? <laughs> Dlatego się kampi? Bo jak chce zrobić gówno, to idzie do łazienki, a nie, a nie, przy, a nie przy ludziach. Aha. Aha.
Żyk po prostu. Kuźwa mać! Pierdolę to.
Ej, nie przy...
Taka kuźwa gra do dupy.
Kurde, mój kill by mógł to być. Bo Buffett jest głupi.
Kuźwa.
On nie umie grać normalnie. On chyba tak wbił ten level, kampiąc. Chyba tak sobie wbił ten...
No ja, to jest dla, dla do dupy jest ta kuźwa gra!
pięćdziesiąt pięć level.
Ja pierdolę. Po prostu żyj.
Pomacham ci.
Machasz mi?
Dziad.
Nie, gdzie? Nie. Dlaczego? Ja nie chcę.
Kuźwa.
Poli, po, policja.
Ja pier... Mm!
Już dwóch kamperów mamy. Jeden kampi w środku, drugi na górze.
Zamiast rzutem miecz, rzut mieczem, to jakieś gówno mu dali, kuźwa. Nienawidzę po prostu. Kto projektował tego Anakina, to jest jakiś debil. I tyle. Tyle mam do powiedzenia.
Kolejny kurde, co na górze kampi. No, co ludzie się uzależnili? Zaraził ich, kurde.
No, kto wymyślił to gówno? S. Jaszczurka jeszcze będzie mnie ścigać. Kuźwa mać.
Zabić i obezwładnić potem. Najpierw zabić, potem obezwładnić.
Eee,
<laughs> Zaraz mnie szlak trafi przez tego Boba Fetta, naprawdę.
właśnie mówię, że to kuźwa...
Nie umie grać normalnie, on tak pewnie wbił ten level pięćdziesiąty ósmy, kampiąc cały czas. Pewnie kopa cały czas grał.
O, fajnie, fajnie. No, no fajnie, no super jest ta postać, kuźwa mać. No ja, jak mnie przyciągnął! Kuźwa mać! Przecież to jest żyk!
Boba Fett jest ledwo żywy jakby co.
Moje siły szybko się z nimi rozprawią.
No i ucieka znowu, znowu sobie się przemieści. No znowu oczywiście. Kolejny kurde typ co kampi. Aiden Versio.
Nie zależy mi na tobie, a na twoim dowódcy.
No mówiłem, że to jest kuźwa żyk.
<laughs> Ta, Torch Grass, do kogo on tak napisał? Do... Do Fetta?
Z kim masz do czynienia?
Dotknij trawy, ale w sumie...
No nie wiem, kuźwa, do kogo. Po prostu żyk.
Ostatni arcycelny strzał należy do Solo.
No.
Z każdą kolejną wersją jego opowieści będzie to strzał.
Żyk ta gra, kuźwa. Żyk ta gra i ciul.
Mówiłem. Boba Fett to żyk jest. Tryhard, nazwał cię tryhardem. O nie, i frajerem, o to jeszcze to nieładnie.
O.
Bro.
I ciul.
Bro.
Kam kampiące ścierwa.
Bro.
Ez.